I od pierwszej minuty numer 77 Valentin! Numer 28 Linus! Numer 68 Daniel! Numer 4 Leo! Numer 32 Leonardo! Numer 10 Adrian! Numer 21 João! Numer 8 Fredrik! Numer 7 Rafał! Numer 11 kapitan drużyny Kamil! I z numerem 9 Kulu Kulu Gol Eftimis! Tak wygląda ta podstawowa jedenastka trenera Roberta Kolendowicza. Kto na ławce rezerwowych? Krzysztof Kamiński, Dimitros Keramitsis, Marcel Wędrychowski, Jakub Lis, Kacper Łukasiak, Wojciech Lisowski, Olaf Gorczakowski, Antoni Krukowski, Patryk Paryzek. Trenerem gospodarzy Robert Kolendowicz. Pomagać mu będą jako asystenci Paweł Ozga, Tomasz Grzegorczyk, Dawid Nowak.